No cześć, siemanko, dzisiaj będziemy sobie tworzyć nowy projekt. Na początek myślę, że będziemy uczyć się na projektach 2D, bo są trochę łatwiejsze niż 3D. Zawsze tam nam odchodzi parę takich dodatkowych opcji. Więc co? Przechodzimy sobie do Projects. Oczywiście najpierw uruchamiamy Unity Hub, ponieważ to Unity Hub pozwoli nam zarządzać naszymi projektami i też instalować różne wersje Unity. Ja tutaj miałem już wcześniej jakiś projekt, więc go usunę z listy, żeby nam tutaj nie przeszkadzał i dodamy sobie nowy projekt. Klikamy na New Project. Tutaj, jak widzicie, mamy Editor Version na górze. Jakbyśmy mieli kilka tutaj wersji Unity zainstalowanych, to możemy sobie wybrać, w jakiej wersji chcemy ten projekt utworzyć. No ja mam tylko jedną, więc nie muszę się tym bawić. Mamy tutaj kilka dostępnych templetów, czyli no takich szablonów po prostu. No i my będziemy na razie korzystać z tego najprostszego, najłatwiejszego, czyli po prostu 2D Core. No i teraz schodzimy sobie tutaj z prawej strony, możemy dodać nazwę do naszego projektu. Niech to będzie po prostu jakiś tutorial na razie, przynajmniej w moim przypadku. No i podamy tutaj lokację, gdzie chcemy sobie te nasze pliki przechowywać. Więc klikam sobie tutaj na folderek. Ja mam taki specjalny folder, znaczy to nie jest specjalny folder, po prostu stworzyłem taki folder na pulpicie. Mamy tu Projects, a następnie Unity, no i tu miałem projekt 1, ale stworzę sobie nowy folder i nazwę go Tutorial. Przechodzimy sobie do środeczka, no i klikamy Select Folder. To oczywiście nie ma znaczenia, gdzie utworzycie sobie ten folder. Mi tak jest najłatwiej, żeby mieć go na pulpicie, ponieważ mam do niego łatwy dostęp. Więc mamy tutaj już wszystko przygotowane. Klikamy sobie na Create Project i czekamy pół godziny, aż nam się uruchomi. Nie no, żartuję, ale troszkę trzeba poczekać pierwszym razem. No i dobra, mamy to, czyli możemy sobie powiększyć teraz nasze okno i jesteśmy w środku naszego projektu. Jej!